Tej sesji Rady Gminy Wielowieś, sesji nadzwyczajnej, sesji zdalnej. Informuję, że dzisiejsze obrady sesji Rady Gminy Wielowieś są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk, zgodnie z obowiązkiem wynikającym z artykułu dwadzieścia ustęp jeden b ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Nagrania obrad są udostępnione w Biuletynie Informacji Publicznej i na stronie internetowej gminy za pomocą kanału YouTube. Rejestracja dotyczy dźwięku i obrazu, tym samym zbierane są dane o wizerunku osób biorących udział w obradach sesji oraz treści ich wypowiedzi. Szczegółowe informacje przetwarzania danych osobowych i przysługujących praw w tym zakresie znajdują się na stronie internetowej oraz na drzwiach drzwi, y, sali sesyjnej. Na podstawie artykułu dwadzieścia ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym otwieram piętnastą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Wielowieś, której obrady odbywają się w trybie zdalnym. Dokonamy teraz sprawdzenia kworum. Bardzo proszę radnych o potwierdzenie udziału w sesji. Ym, Na stan czternastu radnych Gminy Wielowieś w sesji bierze udział czternastu radnych. Zatem sesja jest prawomocna do podejmowania uchwał. Czy ktoś z radnych chciałby zgłosić jakieś propozycje zmian do projektu porządku obrad? Nie, nie ma sygnałów. Zatem kto jest za przyjęciem porządku obrad? Proszę o przyciśnięcie przycisku.
Dziękuję. Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Czy radni chcieliby wnieść poprawki do protokołu numer czternaście przez dwa tysiące dwadzieścia z sesji Rady Gminy Wielowieś z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, z którym radni mieli możliwość zapoznania się za pośrednictwem systemu e-sesja? Nie mamy sygnałów. A zatem kto jest za przyjęciem protokołu numer czternaście przez dwa tysiące dwadzieścia z dnia dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego roku? Proszę nacisnąć przycisk. Dziękuję bardzo. Protokół został przyjęty jednogłośnie. Z przyjętego porządku obrad dzisiejszej sesji wynika, że podejmowanych będzie łącznie, będą podejmowane łącznie dwie uchwały i zgodnie z paragrafem dwadzieścia osiem punkt dwa regulaminu Rady Gminy, który brzmi: przed przystąpieniem do głosowania projekt uchwały jest odczytywany, chyba że radni postanowią o nieodczytywaniu projektu uchwały. Zgłaszam wniosek, aby radni odstąpili od czytania treści projektów uchwał co do wszystkich uchwał, jakie mają być głosowane na dzisiejszej sesji. Czy radni mają jakieś inne propozycje? Nie mamy zgłoszeń, a zatem przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem wniosku? Dziękuję bardzo. Wniosek został przegłosowany jednogłośnie.
Rozpoczynamy procedowanie uchwał. Przystępujemy do podjęcia uchwały numer piętnaście przez sto trzydzieści osiem przez dwa tysiące dwadzieścia z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zwolnień z podatku od nieruchomości. To jest druk sto trzydzieści dziewięć poprawiony. Czy radni mają pytania do projektu uchwały? Nie ma zgłoszeń. Może poprosimy pana wójta o, o przybliżenie treści y, tych projektów uchwał.
Szanowni Państwo, spotykamy się w dosyć nietypowych okolicznościach, bo to jest sesja nadzwyczajna.
Mikrofon.
Mikrofon, panie wójcie.
No dobra, przepraszam. Szanowni Państwo, spotykamy się w nietypowych okolicznościach, bo i to sesja nadzwyczajna oraz sesja w wersji zdalnej. Dzisiaj do procedowania będą dwie uchwały. No, ta sesja też jest wywołana okolicznościami nietypowymi, gdyż wiadomo, mamy epidemię, pandemię wirusa, koronawirusa i musimy także zareagować na sytuację, która ma miejsce nie tylko w naszym życiu codziennym, ale i w naszej gospodarce. Chcemy dzisiaj na podstawie obowiązującego prawa dokonać przyjęcia, jeżeli radni zagłosują za, uchwały o zwolnieniach z podatku od nieruchomości dla tych nieruchomości, na których jest prowadzona działalność, która z mocy ustanowionego prawa, na mocy rozporządzenia musiała zostać zawieszona, jak chociażby restauracje, zakłady fryzjerskie, no i wiele inny, innych branż. To jest jedna uchwała, właśnie ten druk numer sto trzydzieści dziewięć. Drugą uchwałą, która będzie dzisiaj procedowana, to jest uchwała według druku numer sto czterdzieści. Jest to uchwała w sprawie przedłużenia terminów płatności rat podatku od nieruchomości. Ta uchwała też jest skierowana w kierunku przedsiębiorców, którzy ze względu na panującą sytuację, których sytuacja finansowa i płynność finansowa uległa zaburzeniu. Te raty podatku przypadające i piętnastego maja, i ci, którzy płacą co miesiąc w tych miesiącach, mogą starać się o przesunięcie płatności do końca września bieżącego roku. Może paść pytanie, dlaczego te uchwały nie obejmują Zwolnienia od, z podatku od środków transportowych. No niestety w tej ustawie o tarczy antykryzysowej takiej delegacji nie ma i wszyscy przedsiębiorcy z branży transportowej muszą starać się o umorzenie, czy no, umorzenie podatku na do, w zasadzie tak jak dotychczas, jak żeśmy to dotychczas robili w stosunku do wszystkich innych branż. Tak samo jeżeli ktoś nie jest wymieniony w tych branżach, które są z mocy prawa zwolnione, może starać się o umorzenie podatku na dotychczasowych zasadach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy radni mają pytania jeszcze do tego komentarza pana wójta? Nie ma zgłoszeń, a zatem przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały numer piętnaście przez sto trzydzieści osiem przez dwa tysiące dwudziesty rok z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego w sprawie zwolnień z podatku od nieruchomości? Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta jednogłośnie. I przystępujemy do podjęcia uchwały numer piętnaście przez sto trzydzieści dziewięć przez dwa tysiące dwadzieścia z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie przedłużenia terminów płatności rat podatku od nieruchomości. To jest druk sto czterdzieści poprawiony. Czy radni mają pytania do proj- tego projektu uchwały? Nie ma zgłoszeń, a zatem przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały numer piętnaście przez sto trzydzieści dziewięć przez dwa tysiące dwadzieścia z dnia dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie przedłużenia terminów płatności rat podatku od nieruchomości? Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta jednogłośnie czternastoma głosami za. Wpłynęła tyle podejmowanych uchwał na dzień dzisiejszy. Wpłynęła jedna interpelacja pana radnego Marka Kluby.
W związku z pracami związanymi z budową gazociągu, które odbywały się w okolicach baru Carmen na drodze numer dziewięćset jeden, informuję, że po skończonych pracach budowlańcy pozostawili odcinek jezdni z zdartymi częściowo znakami poziomymi. Dotyczy linii jednostronnego przekraczania jezdni oraz linii krawędziowej ciągłej umiejscowionymi w pasie drogowym. Czy gmina ma informację o tym, że droga dziewięćset jeden w miejscu prowadzenia wyżej opisanych prac jest już odebrana przez właściciela drogi? Jeżeli nie ma takich informacji, to prośba o zwrócenie uwagi na ten fakt właścicielowi drogi i przywrócenie stanu jezdni do jakości jak w okresie przed rozpoczęciem prac. Czy radni mają jak chęć wyrażenia jakichś opinii, głosów, wniosków? Pan Adrian Pyka.
Ja chciałem... O, chyba mikrofon nie działa. Może można tak poruszyć się, ewentualnie działa. Ja chciałbym bardzo podziękować panu wójtowi, pani Ani Meinhardt, panu, panu staroście Gliwickiemu i wicestaroście Adamowi Wójtowiczowi za pomoc. Chodzi konkretnie o wyświetlacze prędkości w naszej miejscowości. Było niełatwo, bo to droga wojewódzka, dlatego bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Mieszkam przy głównej drodze, wiem, jak się teraz te samochody zachowują, głównie chodzi o ciężarowe samochody. Faktycznie zwalniają, według mnie jest to super inwestycja, także bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. To już było poza porządkiem obrad. Porządek obrad został wyczerpany na procedowaniu tych dwóch uchwał. Ja ze swej strony chciałam jeszcze bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy zainicjowali akcję szycia maseczek w gminie. Pomysłodawcami byli radni, pani Renata Szyguła i pan Marek Kluba i pani Kornela Galbierz, dyrektor G O K u. Włączyło się mnóstwo pań, które we wszystkich miejscowościach szyły te maseczki, poświęcając swój wolny czas i bardzo, bardzo dziękujemy. Zamykam zatem nadzwyczajną sesję piętnastą Rady Gminy Wielowieś o godzinie szesnastej czterdzieści trzy. Dziękuję bardzo.